Pokażę Wam, jak uruchomić windę w magicznej wieży w Podmroku. Na początek musimy dostać się na lewy balkon od wejścia. Tutaj oczywiście są wieżyczki strażnicze, je można zablokować za pomocą kwiatu surusowego. I potrzebujemy postaci o wysokim współczynniku siły. W moim przypadku będzie to tylko i wyłącznie Lae'zel. Tak więc zeskakujemy sobie na niebieskiego grzyba. Schodzimy tutaj na tego czarnego. Zeskakujemy sobie tutaj, to niestety nam zada jeden punkt obrażeń. Jeżeli mamy miksturę z piórkowego spadania, to ona by się tutaj przydała, ja niestety takowej nie posiadam. Więc zeskakuję po prostu na jolo, tracąc 12 punktów życia. Ona oczywiście chwilę będzie jeszcze wstawać. No dalej, chodź, come on. Dobra, przechodzimy sobie tutaj. Tutaj poproszę. Zeskakujemy tutaj, to też nas leciutko uderzy. Podchodzimy sobie tu. Tu znajdziemy kolejne kwiaty surusowe. Podnosimy jeden.
My pick.
Ja wezmę sobie dwa, bo być może się jeszcze przyda do czegoś. Schodzimy tutaj. Idziemy do tych drzwi. One są zamknięte, ale spokojnie możemy je rozwalić. Wchodzimy do środka. W tym miejscu znajduje się generator. Podchodzimy do generatoru. Wkładamy tu kwiat surusowy i odpalamy. Za pomocą tego zarówno wieżyczki się wyłączą w całej wieży, jak i nastąpi odpalenie windy, dzięki czemu będziemy mogli swobodnie chodzić góra-dół po wieży. Tak więc dziękuję bardzo za uwagę i na razie.